Dzień dobry, witam Państwa. Pani poseł Katarzyna Mrzygłocka jest dzisiaj moim i Państwa gościem. Witam serdecznie.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Pani poseł jest jednocześnie szefową powiatowych struktur Platformy Obywatelskiej, ale teraz, zanim przejdziemy do kwestii związanych z wynikami wyborczymi w powiecie w Wałbrzychu, to chciałabym zapytać o marną frekwencję w całym naszym kraju.
No niestety ta frekwencja niezadowalająca. Jeżeli popatrzymy na to, co się działo w Europie, gdzie frekwencja wyniosła ponad 40%, to nasza frekwencja 23%, to świadczy o tym, że jeszcze nie czujemy tego obowiązku, że powinniśmy chodzić na wybory. Chociaż ja tutaj chciałabym podziękować wszystkim Państwu, którzy brali udział w wyborach i którzy chcieli jednak wziąć w swoje ręce wyniki wyborów i którzy zagłosowali. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Natomiast rzeczywiście w Polsce frekwencja no taka sobie. Właściwie no, nikt nie powinien być z niej zadowolony. A dlaczego? Trudno powiedzieć. No być może Polacy uważają, że tak wszystko jest dobrze w Europie, że nie trzeba chodzić do wyborów, nie musi się nic zmieniać. No albo bardzo niezadowoleni są z tego, co się dzieje i uważają, że w związku z tym, że są niezadowoleni, nie będą głosować. My na pewno będziemy się zastanawiać, dlaczego taka mała frekwencja. Na pewno będziemy robić analizy po to, żeby wyciągnąć wnioski na przyszłość, spróbować może innych metod, które będą zachęcały Polaków do udziału w wyborach.
Pani poseł, ale wielu znanych polityków z pierwszych stron gazet zachęcało do głosowania. Takie działania profrekwencyjne były wykonywane, ale jednak nie przekonuje to Polaków do tego, żeby pójść i zagłosować. Może uważają, że ktoś inny za nich to załatwi.
No właśnie, być może Polacy nie zdają sobie sprawy, że jeżeli nie oddadzą głosu, to ktoś inny za nich odda głos. Ja przeczytałam na jednym z portali społecznościowych takie hasło: mamy beznadziejnych polityków, bo wybierają ich dobrzy Polacy, którzy nie chodzą na wybory. No i to jest chyba takie bardzo znamienne stwierdzenie.
Ale warto się nad tym zastanowić, nad takimi działaniami zachęcającymi do pójścia na wybory przed wyborami do samorządu, które już niebawem.
Oczywiście, ja tak sparafrazowałam to wcześniejsze stwierdzenie z portali społecznościowych.
Bo politycy są i słabi, i bardzo dobrzy. To zależy, w każdej grupie są takie i takie osoby. Natomiast samo to, że się nie idzie na wybory, no to oddaje się swój los w inne ręce. Dlatego powiedziałam, że tak ważne jest chodzenie na wybory i że my będziemy analizować przyczynę tak słabej frekwencji.
Frekwencja niska w Polsce, frekwencja dość niska na Dolnym Śląsku, frekwencja bardzo niska w Wałbrzychu.
Znaczy frekwencja na Dolnym Śląsku niższa niż w Polsce, a w Wałbrzychu niższa niż w Polsce i na Dolnym Śląsku. Frekwencja w Wałbrzychu ponad 20%, czyli to by było około 3% niżej niż...
To bardzo źle. Pogoda?
No pogoda wyśmienita do wyborów, lokale, no to tak, ale lokale są długoczynne i jeżeli ktoś chce, no to może zawsze ten głos oddać.
Ale też do grillowania może i dlatego nie poszli ludzie do wyborów.
Ja widziałam właściwie osoby chodzące do lokali wyborczych jeszcze tuż przed zamknięciem, więc jeżeli ktoś chciał mieć jakiś wpływ, to ten głos mógł oddać.
Około 7 tysięcy ludzi w Wałbrzychu oddało głos na Platformę Obywatelską. To dobry wynik czy zły?
No, na pewno niezadowalający, ale chcę powiedzieć, że 40% głosów oddanych w Wałbrzychu to były głosy na Platformę Obywatelską, następnie na PiS, ale to było o 10 chyba, jeżeli dobrze pamiętam, procent mniej niż na Platformę. Wszystko wina frekwencji. Ja oczywiście nie będę tłumaczyć, że byłoby lepiej, gdyby frekwencja była wyższa, ale takie są po prostu fakty.
Jerzy Tutaj, marszałek, który pochodzi z Wałbrzycha, reprezentował ten region, no nie najlepszy wynik, 9 tysięcy głosów w sumie.
No bo bardzo dobry wynik pana ministra Zdrojewskiego, prawie 150 tysięcy głosów. No, zebrał lwią część głosów oddanych na Platformę Obywatelską. Drugi wynik pani poseł Danuty Jazłowieckiej, trzeci wynik pana ministra Huskowskiego, no i czwarty wynik właśnie pana marszałka Tutaja.
Jazłowiecka? No właśnie, wielki przegrany, wielki przegrany. Do ostatnich chwil czekaliśmy na wynik, czy pan Ujazdowski, czy pan Huskowski. Okazało się, że jednak Prawo i Sprawiedliwość i pan Michał Ujazdowski.
No, pan Michał Ujazdowski wziął ten 19. mandat Prawa i Sprawiedliwości. On się rozgrywał, ale walka się rozgrywała między dwoma kandydatami z Prawa i Sprawiedliwości i wygrał pan Ujazdowski, a panu Huskowskiemu zabrakło z informacji, które posiadam, około 20 tysięcy głosów oddanych na Platformę, żeby Platforma mogła uzyskać ten trzeci mandat. No i to znowu frekwencja.
A dwa mandaty dla Platformy na Dolnym Śląsku to jest klęska zupełna, czy tylko ostrzeżenie?
Nie, to nie jest na pewno <laughs> klęska zupełna. To jest jakieś ostrzeżenie, to jest też temat do tego, żebyśmy się zajęli sprawą wyborów, żebyśmy dokładnie przeanalizowali, ale wynik Platformy Obywatelskiej na Dolnym Śląsku zdecydowanie lepszy niż innych ugrupowań politycznych. Oczywiście to nie znaczy, że powinniśmy cieszyć się i uważać, że to jest satysfakcjonujące. Na pewno do zastanowienia, ale Platforma Obywatelska na Dolnym Śląsku ma największe poparcie, zresztą jak też w Wałbrzychu.
Co dalej? Co po tych wyborach? Czy już Platforma się będzie szykowała do wyborów samorządowych?
Absolutnie, absolutnie. Platforma cały czas się szykuje do wyborów samorządowych. Teraz rzeczywiście mamy jeden etap zamknięty, czyli etap wyborów do Europarlamentu i musimy kompletować listy, bo mamy już część osób, które wystartują z naszych list. Musimy je zamknąć. Chciałabym, żebyśmy zamknęli listy przed wakacjami, potem wakacje, a potem już absolutnie bardzo ciężka praca, jak cała kampania do samorządu. Z tym, że kampanię właściwie rozpoczyna się tuż po wyborach, więc my tą kampanię prowadzimy cały czas, ale już taka ostateczna, no to zacznie się pewno gdzieś pod koniec sierpnia.
A kandydatem Platformy Obywatelskiej na prezydenta będzie pan Roman Szełemej? Czy jeszcze za wcześnie o tym mówić?
I jeszcze za wcześnie o tym mówić. Czekamy na ostateczną decyzję pana prezydenta. Mam nadzieję, że będzie naszym kandydatem. Ma duże poparcie w Wałbrzychu. Zresztą widzimy, jak Wałbrzych się zmienia i na to pracuje, no muszę powiedzieć, nie jedna osoba, ale determinacja i mobilizacja jest w panu prezydencie.
I tak zupełnie na koniec. To taki prawie remis pomiędzy Platformą Obywatelską a Prawem i Sprawiedliwością w naszym kraju, jeżeli chodzi o wybory do Europarlamentu.
No jest prawie remis. Oczywiście Dla nas jest to no, takie lekkie ostrzeżenie, ale też proszę zwrócić uwagę, jak kształtowały się sondaże przez ostatnich kilka miesięcy, kiedy notowania Platformy były zdecydowanie niższe niż Prawa i Sprawiedliwości.
Ostrzeżenie?
Myśmy odrobili straty i dalej musimy ciężko pracować, żeby dalej, no już może nie straty, ale żeby te notowania nasze były coraz lepsze. No i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Wybory samorządowe rządzą się jednak innymi prawami i trochę inaczej się je realizuje, ale będziemy się starali, żeby oczywiście wygrać i głęboko wierzę w to, że wygramy te wybory.
Ja się zatrzymam chwileczkę na tym odrabianiu strat. Czy nie uważa Pani, że media, przynajmniej w drugiej części kampanii, bardziej sprzyjały Platformie Obywatelskiej?
No ja tego nie zauważyłam.
Dziękuję bardzo Pani poseł za przybycie do studia, za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Wszystkim Państwu dziękuję za uwagę. Rozmawiałam z Panią poseł Katarzyną Mrzygłocką.
Dziękuję bardzo.